Siemanko, siemanko, witam Was na kanale Kulturystyka Bez Kłamstw. A dzisiaj drugi dzień odwodnienia diurezy, jak zwał, tak zwał. To co, jedziemy z tematem. Od razu powiem, dzisiaj będzie lepiej sto razy, bo kilka osób mi pisało, że ja jestem sztywny, że się stresuję. Powiem Wam, że mnie w ogóle kamera nie stresuje, ale mam coś takiego, że pierwsze pięć do dziesięciu minut, jak gadam, to po prostu nie mogę złapać flow. No i po prostu jakby jestem taki spowolniony i taki bez emocji. Ja tak naprawdę teraz sobie troszeczkę pogadałem sam do siebie i myślę, że będzie dużo lepiej, więcej emocji, więcej pozytywów, no bo przede wszystkim nagrywam dla Was. Dobra, to tyle słowem wstępu. To jedziemy. Pierwsze pytanie, jakie dostałem, czym w ogóle jest diureza, czym w ogóle jest odwodnienie w sportach sylwetkowych, bo dzisiaj się tym zajmujemy, bo jeszcze mamy jakby diurezę w sportach walki, ale nie o to chodzi, tam mamy troszeczkę inne mechanizmy, inny cel. Przede wszystkim w sportach sylwetkowych chodzi o zejście do wagi i rzucenie tak zwanej wody. Jak wiecie, organizm składa się z ponad sześćdziesiąt procent z wody, no i to jest najłatwiejsza masa, którą możemy rzucić. Yy, Można ją rzucić od pięciu nawet do dziesięciu procent. Wiadomo, im mocniej, tym będzie trudniej, ale na szczęście my na tej scenie tak naprawdę za dużo nie robimy. Nie musimy być jakby w pełni mocy i możemy troszeczkę więcej sobie pozwolić, ale też bez przesady. Więc czym jest diureza? Tak bardziej w skrócie, odwodnieniem organizmu po to, żeby rzucić wagę i zmieścić się w kategorii wagowej. Na, na szczęście yy, z reguły weryfikacja dzień wcześniej, a potem mamy zawody dzień później albo dwa dni później nawet, gdzie możemy pozwolić sobie na tak zwane ładowanie, które opiszę dopiero na sam koniec. Więc jedziemy. Jak wygląda w skrócie diureza? Oczywiście do każdego podchodzimy indywidualnie, ale jest pewien schemat, który mogę Wam opisać. Zaczynamy od picia większej ilo- ilości wody, czyli jeśli pijesz na co dzień trzy cztery litry, to zaczynasz sobie pić te pięć, sześć, siedem. Ja w tej chwili piję osiem litrów wody, bo z reguły trochę tej wody piję. No i dochodzi tutaj do sprzężenia zwrotnego i zaczynamy tutaj po prostu więcej sikać i szczać. Dochodzi do efektu diuretycznego. Hormony, które są związane z utrzymaniem wody, są troszeczkę wyłączone, ponieważ ta woda jest dostarczana. Mamy tutaj taki hormon jak wazopresyna, aldosteron.
No i tego, ten aldosteron będzie oczywiście działał, ale przede wszystkim chodzi o układ moczowy i powiedzmy im dalej do weryfikacji, im bliżej do weryfikacji, tym mniej tej wody, aż tą wodę czasami się całkowicie odłącza, po to, żeby nasilić, nasilić ten efekt diuretyczny. Kolejna kwestia to są diuretyki, oczywiście naturalne jak pokrzywa lekarska, mniszek, no większość po prostu ziół ma działanie moczopędne. Jeśli chodzi o suplementy, to ekstrakty wszelkie jak najbardziej polecam. Cyston, który też działa właśnie filtrująco. No i na przykład tutaj urosep, które są też lekami tutaj na przykład w kamienicy nerkowej. Kolejna grupa diuretyków to już są leki. Jak mamy mocniejsze odwodnienie, taki najbardziej powszechnie stosowany to jest spironolakton pod nazwą handlową Spironol, który ma okres półtrwania ponad trzydzieści godzin i trzeba na to uważać, ponieważ jego efekt się może kumulować, znaczy musi się kumulować, ale jest dosyć łagodny, oszczędza potas, o czym y, trzeba pamiętać. Drugi to jest tialorid, który składa się z dwóch moczopędnych. Tam okres półtrwania jest dużo krótszy, sześć do ośmiu godzin, ale ma ten efekt trochę mocniejszy i też oszczędza potas. Dlaczego tak ważny ten potas? Po, ponieważ jeśli oszczędza potas, a ty wydalasz w tym momencie sód, magnez, wapń, wszystkie elektrolity, to możesz dostać hiperkalemii. Zbyt duża ilość potasu może po prostu być niebezpieczna, więc bardzo ważne, żeby nie przyjmować tego typu suplementów i leków podczas brania tych leków. No i kolejna kwestia, bardzo mocny diuretyk, w zasadzie jakby stosowany tylko w ostateczności, jaki jest furosemid, który tak naprawdę wypłukuje organizm z minerałów, nie oszczędza potasu i trzeba bardzo uważać, bo jeżeli zaburzenia elektrolitowe, elektrolitowe będą bardzo duże, to można po prostu kopnąć w kalendarz i tyle. Niestety znam taki jeden przypadek, o którym nie chcę zbytnio mówić, ale no osobiście znam. Za granicą było trochę więcej. No, Mentzer też podobno diuretyków właśnie niestety odszedł. No, nie ma co ukrywać, ostatni tydzień przed zawodami to jest y, męczący, całe jest te działanie spektrum, niska ilość kalorii, picie tej ogromnej ilości, ogromnej ilości wody, zmęczenie powoduje to, że trzeba szczególnie uważać.
No i w tym tak mniej więcej wygląda diureza. Oczywiście szczegóły będę Wam mówił na dniach. No a dzisiaj będzie tak, będzie mobility, czyli to, co robię przed treningiem pleców, barków, górnej góry oraz po to, żeby poprawić zakres, jak to wygląda. Na razie to jest mobility moje. Jutro Wam pokażę mobility z żoną. Tak naprawdę po pozowanie właśnie te zakresy to jest u mnie bardzo ważna rzecz, o którą muszę dbać. No kilka posiłków będzie następnych. No i co? Waga dzisiaj osiemdziesiąt kilo. Zaraz sobie sami zobaczycie, czyli zostało pięć kilo, dwa kilo spadło. Byłem w ubikacji dwadzieścia dwa razy wczoraj. Zobaczymy, ile dziś. Dzisiaj już mniej, wiadomo, już organizm się yy, zaadaptował, ale cztery litry wypite, zostało cztery litry płynów. Yy, zajmiemy się też jeszcze kwestią yy, do, do, dostarczania elektrolitów, ale to będzie też następna, bo też nie chcę Wam dawać za dużo rzeczy naraz, więc na spokojnie. Dzisiaj trening pleców i ostatnie cardio, więc trochę odpocznę. Staram się już mniej pracować, tak żeby organizm po prostu odpoczął. No i będzie wizyta u fizjo. No i chyba to tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Pamiętajcie subskrybować, udostępniać, bo, bo nie będę nagrywał filmików. Dzięki. Dziś niestety pobudka o tej horrendalnej godzinie, więc tak naprawdę wstałem wcześniej, bo o szóstej zaczynam pracę, treningi personalne. Porobiłem wakuum, lekkie pozowanie. Przesuwam pierwszy posiłek jak najdalej, żeby był jak najbliżej treningu, żeby mieć po prostu moc. A pierwszym posiłkiem będzie zwykła kawa, no i tabletki. I jak widzicie, waga osiemdziesiąt, no spadło te dwa kilo, zostało pięć kilo do rzucenia. Od lewej strony urosept, potem maślą sodu oraz Saccharomyces boulardii, czyli taki drożdżak niepatogenny pod nazwą handlową Enterolu. Są to jakby dwa środki, które dobrze działają tu na stan jelit, tak bardzo ogólnie. Maślon sodu działa antyzapalnie, yy, poprawia tutaj odżywienie yy, enterocytów, czyli tych kosmków jelitowych, które po prostu potrzebują maślonu yy, sodu jako yy, posiłku. To jest ich papu. No i z boulardii jest to taki niepatogenny drożdżak, czyli możemy mieć tę przerost choćby kandidy, która będzie szkodliwa, a to jest jakby właśnie nie szczep bakterii, ale z tej samej grupy jakby który będzie działał tutaj dobrze, szczególnie w I B S-ie, czyli w mojej postaci tej biegunkowej, dobrze się sprawdza. No i Simetigast, czyli Simeticon na wzdęcia i na koniec czterdzieści miligramów walsartanu, czyli tutaj leku na ciśnienie, którym biorę. On oczywiście staram się w minimalnej ilości, ale muszę po prostu brać niestety do końca życia i tu tyle.
Tak jak mówiłem, przeciągam pierwszy posiłek, no i oczywiście ciasto z mikrofali, bolero smaku wiśni, troszeczkę płatków, mandarynka, wiadomo, dwieście gramów mniej, no i suplementacja, czyli mamy diuretyki naturalne, jak urosep, już dwa tapsy, astragalus, Arjuna. Arjuna z powodu, z powodu u mnie problemów z sercem, mam niedomykalność zastawki mitralnej, a są badania dosyć fajne, które pokazują, że to działa, więc biorę ją od dawna. Czystą z Himalai, no i chrom, no i kola. I to tyle. Jeszcze z dwa treningi personalne i zabieram się do swojego treningu pleców. Siła!
I jak wygląda moje mobility i również rozgrzewka. Z reguły jest to od dziesięciu nawet do pół godziny, jeśli są duże problemy. Dzisiaj to robię na praktycznie dwa trzy razy. Zaczynam od pracy na gumie, właśnie tego typu przejścia, wyciąganie za siebie, tak żeby tutaj umożliwić mobilizację odcinka piersiowego góry. Potem jest aktywacja mięśni grzbietu, po to, żeby też bardziej klatkę otworzyć. No, trochę tej pracy jest. Potem jest praca nad zgięciem w stawie barkowym. Pamiętajcie, zgięcie to jest tak naprawdę wycisk, mówiąc bardzo potocznie, więc guma po to, żeby ten zakres powiększyć, bo samo rozciąganie będzie nam mało dawać, musi być praca na nowym zakresie, to jest bardzo ważne. No i tutaj mam zwis, gdzie po prostu mam dekompresję kręgosłupa, wyciągnięcie, przy okazji napinam mocno brzuch i wyciągam się tak naprawdę całe, cały staw barkowy, cały tutaj kompleks ramienny się wyciąga. No i ten zakres jest powoli, powoli coraz lepszy. Wiadomo, jeszcze nie jest idealnie, ale już jest całkiem ok w pozowaniu. To widać szczególnie. To jest bardzo ważne. No i co?
I treningu już nie będę opisywał tak naprawdę, yy, tylko zrobię to krótkie urywki, kilka ćwiczeń na plecy, od wiosłowania po tak naprawdę yy, wszystkie tutaj możliwe kąty i zakresy, czyli aktywacja głównie najszerszego, ale tak, no mówię, na siedemdziesiąt pięć procent, no i to byłoby na tyle.
No to teraz pół godziny cardio, chyba ostatnie przed zawodami. No i Netflix, coś tam się włączy. No to co, jedziemy. piętnaście stopni nachylenie. Staram się trzymać brzuch wciągnięty, kontrolować go. No i prędkość taka, żebym trochę się zmęczył, ale bez przesady.
Drugi posiłek
Posiłek przede mną. Sałatka z makaronem, indykiem i szpinakiem. Oczywiście gram do tego soli i Iberogast. No i tak, Urosept i kwasy omega trzy, które działają antyzapalnie, tak bardzo ogólnie. Chrom, gasek z Himalai, czyli środek przeciwko gazom i ogólnie wzdęciom. Ekstrakt tutaj z oliwy, który działa hipotensyjnie, czyli reguluje ciśnienie, bo ja mam po prostu pierwotne nadciśnienie i biorę tutaj leki, a suplementy powodują to, że nie muszę brać takiej dawki leków. No, no i tyle. Jedziemy z żarciem i na zakupy. Czas na trzeci posiłek, druga kawka, suplementy, znowu tutaj Urosept i do tego Eselif Forte, czyli fosfolipidy sojowe, które działają tutaj protekcyjnie na wątróbkę, no i czystone z, Hima, z Himalai, czyli ochrona nerek, działanie moczopędne. I tutaj dwa razy ekstrakt z morwy oraz chrom w celu poprawy w teorii wrażliwości insulinowej.
A tak naprawdę bardziej chodzi o po prostu maksymalne wykorzystanie węglowodanów. Woda dwieście pięćdziesiąt, no i kurczak ten przeze mnie, czyli miodowo-musztardowy. Jeszcze jakieś węgle do tego dodaję, tylko muszę zobaczyć, ile mam w limicie. No i Cześka miałcz, siła. No, po, po, produkt węglowodanowy, który używam sobie do kurczaka, gdzie nie mam węgli, ziemniaczki z Biedry. Tak to wygląda, praktycznie bez tłuszczu, tylko sól i ziemniaki. Bardzo dobrze toleruję, lekkostrawne, no i fajnie chrupie. Polecam. Dobra, posiłek zjedzony i teraz standardowo mój power nap. Co to jest power nap? To jest taka drzemka, którą zawsze robię. Biorę sobie yy, najczęściej sto miligramów albo dwieście kofeiny i piję yy, kawę i kładę się na drzemkę. Mniej więcej yy, po około pół godziny do godziny zaczyna dopiero się metabolizować kofeina, co powoduje, że po prostu budzę się, ale tak naprawdę, co bardzo, bardzo ważne, żeby ta drzemka nie była dłuższa niż pół godziny, ponieważ chodzi o to, żeby nie wejść w tą fazę R E M, czyli tego snu głębokiego. Jeżeli my zrobimy tą, tą drzemkę krótko, to dostaniemy mocy plus synergia z kofeiną czy kawą. Pamiętajcie, że y, y, kawa troszeczkę wolniej się metabolizuje niż kapsułki, więc to co? Widzimy się później. Ja się idę zdrzemnąć.